Download kropka net kropka p l.
Cześć, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak założyć konto w iTunes Store w sklepie amerykańskim. Zakładanie konta na iTunes Store jest banalnie proste, jednak potrzebna jest znajomość jednego triku, która pozwoli na założenie tego konta. Najpierw uruchamiamy program w komputerze, następnie przechodzimy z poziomu iTunes do iTunes Store i u dołu strony klikamy ikonę z flagą. Zostajemy następnie przeniesieni do strony wyboru i tutaj wybieramy flagę U S A, a następnie przechodzimy do sklepu iTunes. Teraz musimy dokonać bardzo ważnej zmiany, to znaczy klikamy w zakładkę App Store i znajdujemy jakąkolwiek darmową aplikację na iPhone'a czy iPada. Klikamy ją tak, aby pobrać i wtedy pojawia się okienko logowania. Z, z poziomu tego okienka klikamy przycisk Utwórz Apple I D i zostajemy przeniesieni do okna rejestracji. Klikamy Continue, następnie akceptujemy regulamin i przechodzimy do szczegółów konta Apple I D. Tutaj musimy podać nasze dane, czyli adres e-mail, hasło oraz inne informacje. Na samym dole, jak widzicie, trzeba podać dane dotyczące adresu zamieszkania. Nie założymy konta w sklepie U S A bez podania zip code, czyli kodu pocztowego oraz area code oraz telefonów U S A. Wszystkie te dane oczywiście możecie w bardzo prosty sposób znaleźć w sieci, skopiować przykładowy kod pocztowy i wkleić do iTunes. Kiedy zakończymy rejestrację, na podany adres e-mail zostanie wysłany kod do, do weryfikacji konta. Oczywiście weryfikujemy konto i możemy już korzystać z konta iTunes w sklepie amerykańskim.
Odwiedzajcie naszą stronę, zwłaszcza dział newsy i artykuły. Znajdziecie tam sporo ciekawych porad i tematów. No i subskrybujcie nasz kanał. Dzięki i do zobaczenia.